I dzisiaj jesteśmy wieczorkiem, godzina jest dwudziesta pierwsza, jest dwudziesta czterdzieści pięć i jesteśmy na uliczce, na skrzyżowaniu ulic, gdzie często żeśmy chodzili i napi-, na, nakręcimy sobie, jak to wyglądają te, jak wygląda ta cała ulica, jak to zakupy się robi wieczorem, ekspozycje, ekspozycje, wszystko jest, proszę bardzo, oświetlone pięknie, pięknie chodzą, kupują, sklepy otwierane, no, długo, do dwudziestej trzeciej sklepy są, do dwudziestej trzeciej sklepy są otwarte, ładnie to wygląda. Dzisiaj jest przedostatnia noc już, gdzie jesteśmy, więc ostatnia okazja zrobić jakieś zakupy, kupić sprzedawcy, czarny sprzedawca akurat tutaj, tutaj różne, najprzeróżniejsze różności. A to jestem ja z aparatem. To jestem ja z aparatem. Tak. No, a tam w dół cała taka uliczka handlowa. Cała uliczka handlowa. Chodzą, kupują. No i tak się ciągnie tutaj z góry. Daleko, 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 aż, aż tam na, na plaży. Daleko. Tak to wygląda. Tak wygląda noc, nocne sklepy, nocny ruch.